Ktoś mnie mega zainspirował. Zapytał, za chuja nie mogę zrozumieć, jak to jest, że jednego dnia dla kogoś jesteś wszystkim, a drugiego dnia nikim. Więc jeżeli ty też tak czujesz, że tak jest w twoim świecie, no to kochanie, ten świat zewnętrzny pokazuje ci to, co w tobie. Ten świat zewnętrzny może pokazuje to właśnie, że ty tak siebie traktujesz, że jednego dnia jesteś dla siebie wszystkim, a drugiego dnia oblewasz się pomyjami, poniżasz, ubliżasz sobie sama, samej, samemu, innym. To może właśnie świat odbija ci to, co jest w tobie. I może jak przestaniesz się zastanawiać, dlaczego ci ludzie cię zostawiają i przestaniesz zostawiać siebie, bo tutaj skierujesz swoją uwagę i tutaj wykonasz pracę, to gwarantuję ci na pewno, że świat nigdy więcej ci tego nie pokaże.